Dzień dobry, Bartłomiej Radziejewski z Nowej Konfederacji. To nie będzie typowy unpacking, czyli tradycyjny już w naszych czasach rytuał rozpakowywania paczki ze swoimi książkami przez autora, ponieważ zaszły dwa wydarzenia. Po pierwsze, jak dotarłem do biura Nowej Konfederacji, okazało się, że jedyna paczka jest już rozpakowana. Wszyscy tam tak palą się do roboty, że zrobili to za mnie. Kolejne paczki przyjechały z opóźnieniem przez jakieś zawirowania w drukarniach, które w dobie pandemii coraz mniej regularnie pracują. Ale tych kilka dni później kolejna przeszkoda się przydarzyła, mianowicie okazało się, że mamy podejrzenie koronawirusa u nas w domu. Nie mamy żadnych objawów, ale możemy być bezobjawowymi nosicielami, więc e, izolujemy się póki co. No i stąd ta skromniejsza wersja, te e, egzemplarze autorskie, które pobrałem. E, I muszę Państwu powiedzieć, że to jest zawsze moment e, stresu, gdy się coś wydaje w papierze, gdy przyjeżdża wydrukowany egzemplarz lub egzemplarze, zobaczyć, jak to się ma do tego, co się widziało w komputerze, bo to zawsze wygląda inaczej. Nie było czasu na tak zwany wydruk egzemplarza autors- próbnego tym razem. Więc był ten element nerwowości. Jak to wyjdzie? Jak to wyjdzie? Dużo serca i wysiłku włożyliśmy w to, żeby to wyglądało jak najlepiej. No i muszę powiedzieć, że jest moment ulgi. Moim zdaniem książka wygląda naprawdę dobrze. Nie zobaczycie tego Państwo gołym okiem chyba.
Zobacz, mama.
Cześć, Kornelko. E, to można poczuć dopiero pod palcami.
Zobacz, mama. Taką literka. Prawdziwa. Taką jak ty mi kiedyś pokazałaś.
Literka prawdziwa, no właśnie, tu jest dużo prawdziwych literek. E, nie zobaczycie Państwo tego gołym okiem, to dopiero pod palcami można poczuć aksamit tej okładki. To bardzo takie nietypowe rozwiązanie, e, odróżniające od zdecydowanej większości książek. Mam nadzieję, że się Państwu spodoba. No, wśród mnóstwa szczegółów najważniejsza rzecz dla mnie to było to, żeby ta książka się dobrze czytała. Nie wiem jak Was, ale mnie wiele książek ważnych, często bardzo ważnych, irytuje poprzez sposób wydania, poprzez sposób złożenia tekstu. Męczą wzrok, sprawiają, że chce się jak najszybciej od tej książki oddalić. Stąd wiele wysiłku tutaj i serca też włożyliśmy w to, żeby ta książka była takim przyjacielem czymś, co naprawdę przyjemnie i dobrze się czyta. No i wydaje mi się, że ten efekt też się udało osiągnąć. Sam takie książki lubię czytać, takie książki mnie nie męczą. Nie jest za dużo upchanego tutaj tekstu. Jest to wszystko tak ułożone, jak trzeba. To wyszło też między procesem ostatniego oglądania w komputerze, a oglądaniem już w druku, już po wydrukowaniu. To moim zdaniem się udało. Mam nadzieję, że się Państwo zgodzicie. No i cóż, Między wielkością a zanikiem. Rzecz o Polsce w dwudziestym pierwszym wieku. Moja pierwsza książka i pierwsza książka wydawnictwa Nowej Konfederacji. Zapraszam do wspólnej przygody.